W tym filmie pokażę Ci, dlaczego uran, na pierwszy rzut oka surowiec z innej epoki, może okazać się jednym z największych wygranych rewolucji sztucznej inteligencji. Poza tym przedstawię Ci argumenty, które sprawiają, że wielkie koncerny technologiczne sięgają właśnie po atom i omówię, jak ta globalna zmiana może przełożyć się na Twoje zyski z inwestowania. Dodatkowo ujawnię najnowsze przykłady tego, jak gigantyczne centra danych obsługujące A I wkraczają w świat energetyki jądrowej. Już teraz zasubskrybuj mój kanał, dzięki temu nie przegapisz żadnych wskazówek o finansach, oszczędzaniu i inwestycjach. Chcę, żebyś cofnął się na chwilę w myślach do dwa tysiące jedenastego roku. Wtedy, gdy świat wstrzymał oddech, patrząc na tragedię w Fukushimie. Od tego czasu przez całe lata wydawało się, że energetyka jądrowa stoi na przegranej pozycji. Politycy zamykali elektrownie, opinia publiczna bała się powtórki z Czarnobyla, a w mediach głoszono, że era atomu dobiega końca. Jednak dziś, kilkanaście lat później, uran wraca na salony. I to w towarzystwie branży, w którą mało by łączył ze sztuczną inteligencją. Jeden jest pewien paradoks. Sztuczną inteligencję postrzegamy jako coś ultranowoczesnego, coś rewolucyjnego, wręcz futurystycznego, a uran, zdawałoby się, kojarzy się raczej z dwudziestowieczną historią rozwoju atomu. Jak to możliwe, że te dwa światy zaczynają się teraz przenikać? Otóż musisz wiedzieć, że gigantyczne centra danych zasilające A I, e, takie jak te należące do Google, Amazona czy Microsoftu, potrzebują naprawdę niewyobrażalnych ilości energii. Znacznie większych niż jeszcze rok, dwa lata temu, bo każdy kolejny prompt G P T to nowe narzędzie generujące grafikę z opisów tekstowych, każda kolejna zaawansowana analiza danych to są kolejne kilowaty pożerane przez karty graficzne i układy obliczeniowe. Dlatego A I potrzebuje tak dużo energii. Wyobraź sobie, że każde zapytanie do czata G P T wymaga kilkadziesiąt razy bardziej skomplikowanych obliczeń niż zwykła wyszukiwarka. Modele językowe, rozpoznawanie obrazów, inteligentne algorytmy w grach czy w autonomicznych samochodach. To wszystko mm, musi być przetwarzane w czasie rzeczywistym. W efekcie centra danych e, są łase na prąd jak nigdy wcześniej. Według różnych raportów do dwa tysiące trzydziestego roku zapotrzebowanie na energię wzrośnie nawet o sto pięćdziesiąt do dwieście procent w porównaniu z obecnym stanem i to głównie z powodu sztucznej inteligencji.
Co prawda można próbować zaspokoić te potrzeby zieloną energią wiatrową czy słoneczną, ale tu pojawia się problem stabilności dostaw. A I nie może pozwolić sobie na przerwy w dostawach prądu. Serwerownie muszą działać dwadzieścia cztery godziny siedem dni w tygodniu. Otóż słońce i wiatr są kapryśne, a do tego nie ma jeszcze na tyle wydajnych magazynów energii, by zagwarantować pełną niezależność od pogody. Więc może uran jako zbawienie data center. Pojawia się ten uran i energetyka jądrowa, oferując stabilne, bezemisyjne i w dłuższej perspektywie efektywne kosztowo źródła prądu. Wielu ludzi myśli, że z powodów wypadków w elektrowniach takie źródło energii y, zostanie odrzucone raz na zawsze. Ale właśnie widzimy odwrotny proces. Największe firmy technologiczne, które jeszcze niedawno słynęły z, instana- z instalacji i paneli fotowoltaicznych i farm wiatrowych, dziś zgłaszają plany inwestycji w reaktory jądrowe. Zwłaszcza tak zwane S M R-y, czyli Small Modular Reactor, czyli małe modułowe reaktory jądrowe, które są stosunkowo bezpieczne w porównaniu ze starszą technologią. Spójrz na Microsoft. Zdecydowali się przywrócić do życia bloki w reaktorze Three Mile Island, e, w miejscu, w którym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku doznały poważnej awarii. Po co? Aby zasilać swoje gigantyczne centra obliczeniowe. Amazon z kolei angażuje się w budowę S M R-ów w Stanach Zjednoczonych, by spełnić plany neutralności węglowej. Google stawia na współpracę z Kairos Power, a w planach jest budowa małych reaktorów dostarczających energię do serwerowni. To się dzieje tu i teraz, bez wielkiego rozgłosu, za to z dużymi nakładami finansowymi. Skąd w ogóle bierze się popyt na uran? Jeśli ta <clears throat> miłość big techów do atomu okaże się trwała, to będziemy świadkiem renesansu branży uranowej. Wraz ze wzrostem liczby elektrowni jądrowych lub modułowych e, S M R-ów rośnie popyt na surowiec do ich zasilania. Przez dekadę po Fukushimie świat nie inwestował w nowe kopalnie uranu, bo panował przesyt rynku. Teraz jednak, gdy reaktory wracają do łask, wydobycie jest za małe, by nadążyć za rosnącym zapotrzebowaniem. To nie dotyczy tylko Ameryki. Chiny stawiają na rozwój atomu na wielką skalę, a Indie idą podobną ścieżką. Europa, choć w tym temacie podzielona jest, też zaczyna bardziej realistycznie spoglądać na energetykę jądrową i to nie tylko z perspektywy bezpieczeństwa energetycznego, ale także ambicji związanych z redukcją emisji C O dwa.
Jak wyglądają ceny uranu po latach zastoju? Jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku, tuż przed katastrofą w Fukushimie, cena funta uranu przekraczała siedemdziesiąt dolarów. Potem spadła nawet poniżej dwudziestu dolarów, dziś wróciła na poziomy powyżej siedemdziesięciu, no i teraz zapewne zaraz będzie się pnięła w górze. Inwestorzy, którzy mieli nosa i zaryzykowali w uran w okolicach dwa tysiące dziewiętnastego dwudziestego, liczą już spore zyski. Pytanie, jak będzie dalej, bo w styczniu i lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego mieliśmy A T H na poziomie ponad stu dolarów, obecnie jesteśmy na poziomie ponad siedemdziesięciu dolarów. Spójrzmy na logikę popytu i popa-, i podaży. Wydobycie uranu, e, nie da się z dnia na dzień zwiększyć. Kopalnie uranowe wymagają lat przygotowań. Jeśli zleci się nagle budowę nowych reaktorów, a dodamy do tego zapotrzebowanie big techów, tworzy się deficyt surowca. A deficyt z definicji oznacza zwyżkę cen, czasem nawet bardzo dynamiczną, jak e, widzieliśmy w poprzednich cyklach. Co na to polityka i ekologia? Wszystko dzieje się w kontekście globalnego dążenia do dekarbonizacji. Zarówno O N Z, jak i Unia Europejska mają bardzo ambitne plany ograniczenia emisji gazów cieplarnianych. Chociaż O Z E, czyli odnawialne źródła energii, rozwijają się w imponującym tempie, nie zapewniają jeszcze takiej stabilności dostaw. W rezultacie atom może okazać się kluczowym składnikiem tak zwanego miksa energetycznego. Wielu krytyków powie, a co z odpadami nuklearnymi? Co z potencjalnymi wypadkami? Technologia poszła do przodu. Reaktory są coraz bezpieczniejsze. Z kolei kwestia długotrwałego składowania zużytego paliwa nuklearnego wciąż jest bardzo trudna, ale powstają już koncepty reaktorów, które mogą zużywać starsze odpady jako paliwo gorszego sortu. Jak inwestować w uran, jeśli wierzysz w tę wizję? Bo jeśli jesteś przekonany, że trend uranowy jeszcze potrwa, masz kilka opcji. Oczywiście E T F-y to najłatwiejsza i najbezpieczniejsza droga dla kogoś, kto nie chce spędzać godzin na analizach poszczególnych spółek. Są wyspecjalizowane fundusze, na przykład Sprott Uranium Miners E T F czy Global X Uranium, które dają ekspozycję na cały sektor. Możesz też zainwestować w kopalnie uranu. Jeśli widzisz i wolisz duży potencjał wzrostu, ale i większe ryzyko, możesz przyjrzeć się spółkom typu Cameco, Denison Mines, NextGen Energy czy Energy Fuels. Każda z nich ma nieco inny profil ryzyka i obszar wydobycia.
Są też spółki zarządzające zapasami surowca. To przedsiębiorstwa i fundusze, które gromadzą fizyczny uran, licząc na wzrost cen od sprzedaż w korzystniejszym momencie. Tutaj trzeba uważać na płynność i politykę. No i spółki technologiczno-energetyczne, czyli część koncernów jak Westinghouse, General Electric czy Rolls-Royce zajmuje się S M R-ami. Może w dłuższym terminie zyskać, jeśli wzrośnie liczba budowanych reaktorów. Pamiętaj, że rynek surowców bywa ekstremalnie zmienny. Lepiej stosować dywersyfikację, no i oczywiście nie ładować całego kapitału w jeden sektor, choćby nawet wydawało nam się super perspektywiczne. Czy teraz jest za późno na wejście w uran? Wiele osób pyta, skoro uran już zdrożał tak bardzo, to czy pociąg nie odjechał? Trudno dać jednoznaczną odpowiedź. Faktem jest, że największe zwroty często dzieją się na początku rajdu, ale wiele zależy od tego, jak intensywnie rozwinie się renesans atomu. Jeśli dojdzie do sytuacji, w której spółki technologiczne masowo staną po reaktory S M R, a rządy zaczną aktywnie wspierać energetykę jądrową, wzrost może potrwać jeszcze długo. Z drugiej strony zawsze istnieje ryzyko nieprzewidywalnych zdarzeń, w tym politycznych, które z dnia na dzień zmieniają klimat na rynku. W końcu to trzy państwa, czyli Kazachstan, Kanada i Australia, pokrywają około siedemdziesiąt procent światowego wydobycia. Co ciekawe, na szóstym miejscu jest Rosja. Jaka jest przyszłość atomu w liczbach? Według niektórych raportów do dwa tysiące trzydziestego piątego roku świat może zyskać nawet kilkadziesiąt nowych dużych reaktorów i kilkaset małych S M R-ów. W takiej skali każde z tych urządzeń będzie zużywać tony uranu rocznie. Możliwe, że popyt na surowiec przekroczy dwieście milionów funtów rocznie, podczas gdy obecna produkcja ledwie sięga około stu czterdziestu. Ten niedobór może się przełożyć na silny wzrost cen, o ile nie nastąpi jakiś technologiczny przełom w innej dziedzinie, jak fuzja jądrowa, ale na to na razie się nie zanosi. Co daje połączenie rynku uranu z A I? Odnalezienie styku między rewolucją sztucznej inteligencji a uranem może brzmieć dość egzotycznie, ale w praktyce jest dość logiczne. Big techy potrzebują megawatów bez przerw. Uran zapewnia stabilną produkcję prądu, a małe modułowe reaktory pozwalają na rozpraszanie źródeł energii bliżej centrów danych. Jeśli usłyszysz wkrótce, że kolejny gigant technologiczny stawia na reaktory, to nie powinno cię to zdziwić. Podsumujmy. Dlaczego warto chociaż zwrócić uwagę na uran w tej chwili? Bo to stabilna, bezpieczna energia i bezemisyjna w dobie rosnącego zapotrzebowania. Bo to branża z ograniczoną podażą, ponieważ są długie procesy uruchamiania nowych kopalń.
Bo to zmieniająca się narracja polityczna. E, Patrz nacisk na dekarbonizację i mniejszy opór społeczny wobec atomu niż kiedyś. Bo to trend łączący się pośrednio z A I, czyli rosnące potrzeby energetyczne czy krypto, a nawet potencjalnie zapotrzebowanie na uran. Oczywiście nie jest to inwestycja wolna od ryzyka. Wystarczy jeden nieprzewidziany wypadek w elektrowni, a nastroje znowu mogą się odwrócić na ładnych kilka lat. Niemniej analizy fundamentalne wskazują, że widmo niedoboru uranu w najbliższych latach nie jest mrzonką, a hasło A I napędza atom staje się coraz bardziej aktualne. Jeżeli planujesz wejść w ten segment, pamiętaj o zdrowej dawce realizmu. Uran bywa szalenie zmienny, ale jeśli akceptujesz pewne ryzyko, być może stoisz przed jedną z ciekawszych okazji dekady. I właśnie z tego powodu warto trzymać chociażby rękę na pulsie. Sprawdzaj wiadomości branżowe, y, konferencje spółek i ruchy największych inwestorów na rynku surowców. E, A jeśli zainteresował Cię ten temat, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco z kolejnymi analizami trendów rynkowych, e, pomysłami inwestycyjnymi. Mam nadzieję, że pomogło Ci to spojrzeć na uran z troszeczkę innej strony i zrozumieć, że era atomu e, dopiero się może rozpędzać. Tym razem, co ciekawe, z pomocą sztucznej inteligencji i kryptowalut. Więc do zobaczenia w kolejnym materiale.